Witam Was, zapraszam na tygodniówkę. No, pytamy karty o ważną energię na najbliższe dni. Co macie teraz usłyszeć odnośnie miłości, związków, relacji, spraw sercowych, emocjonalnych. Coś ważnego, co, na co warto zwrócić uwagę w tym momencie. Pamiętamy, że to rozkład ogólny, więc jeśli z kimś nie rezonuje, no to wiadomo, nie bierze nic na siłę. Ok, zaczynam od tej grupy. I co dla Was za wiadomość tutaj będzie? Poproszę Wszechświat o te informacje na najbliższe dni. No, takie są tęsknoty sercowe, pani kusi, pani wabi, gdzieś tam nie daje o sobie zapomnieć. Hmm? Miłośnie, czułościowo. Tęsknota z oddali, gdzieś jakby przebywacie mm, troszkę daleko od siebie, ale energetycznie czuć bardzo silne powiązanie. Tutaj jest takie przerabianie czegoś bardzo głębokiego, tak jakby obie strony nie potrafiły się od siebie odciąć. I tak wcale nie jest powiedziane, że będzie Wam dane spotkać się w tym tygodniu i porozmawiać, bo ja tutaj czuję takie wibracje, takie nawoływanie, takie, takie z dali, wiesz, takie, takie głosy, których nie słychać, ale ich czuć. One tak głęboko hmm, wchodzą. No i są z głębi serca wyrażane. No, ktoś bardzo Cię mm, przywołuje. To jest, w ogóle może to być jakaś trudna miłość, y, trudna relacja, taka nawet pułapka y, sercowa, w której to nie ma jakiegoś szczęśliwego rozwiązania na ten moment, ale jest bardzo silne uczucie i powiem tak, dla wielu z Was macie partnera karmicznego, takiego, no nie wiem, kochanka emocjonalnego, czułościowego, kogoś bardzo z Wami związanego i ta osoba jest gdzieś blisko. Hmm, tutaj jakieś takie, wieszcie, no, dni głębszego połączenia. Może niektórym się udać, wiecie, tak jakoś, hmm, czy, czy porozmawiać, czy nawiązać w ogóle jakiś e, kontakt taki e, werbalny, ale nie wszystkim. Wielu z Was będzie odczuwało jakieś wspomnienia, rozmyślania na temat tego, co przeżyliśmy razem, to, co tam gdzieś nas łączyło. Powraca stara miłość.
Dla niektórych z Was. Gdzieś ona jakby nie odeszła do końca. I to jest takie, tu są pokazane też takie sidła miłości, coś takiego, co jest energetycznie szalone, zwariowane. Dla tych, którzy nie mieli takiej miłości, nie mają takiego partnera, z kim czują taką mm, specyficzną więź, no to może przyjść coś e, takiego nowego, pojawić się w Twoim życiu, nowa miłość, nowa osoba, ale z nią są związane właśnie jakieś wyrzeczenia, jakieś rozterki, jakieś takie trochę niespełnienia, bo tutaj jest coś jakby tak no nie po drodze nam w tym momencie. Wy się tak docieracie, taka w ogóle tu jest głęboka lekcja miłości, ale to jest taka miłość, to nawet jeśli nie jesteście razem z tą osobą, ale ten ktoś naprawdę cię czuje. To jest taki cudowny świat emocji, tak głęboko to wszystko gdzieś w Was weszło. Tam jest taka kraina, do której nikt nie ma wstępu poza Wami, tylko Wy w tym wszystkim się jakby potraficie poruszać, czujecie to, rozumiecie tą sytuację. Ona mogłaby być jakaś irracjonalna, gdyby ktoś stanął z boku, spojrzał i popukałby się w głowę, co też oni. A oni wiedzą, oni czują. Bardzo silny pociąg fizyczny, emocjonalny, takie niemoc zapomnienia, niemoc uwolnienia miłosnego, sercowego, a ta miłość się nie spełnia. W tym momencie ona nie ma prostej drogi. No. Niektórzy z Was to y, mogą usłyszeć nawet od tej osoby, ale to nie wszyscy, pamiętajcie, nie, nie bierzcie tego wszyscy, że ktoś jakby może Cię chcieć albo za coś przeprosić, za to, że sprawił Ci przykrość, za to, że Cię zranił w przeszłości i może do Ciebie próbować w jakimś sensie, może nie wprost mówić, ale dawać Ci odczuć, że chciałby znowu być z Tobą w Twoim życiu, jakoś istnieć, funkcjonować, być. I to jest takie, to jest szalone, to jest wariowane, tu jest pewien cykl, który pokazuje mm, te osoby tak bardzo ze sobą y, zespolone, jedno drugie gdzieś tam mm, trzyma. Ty jesteś w nim, on jest w tobie i tak się tutaj ze sobą e, przeciągacie w te mm, obie strony. I nie ma, nie ma w ogóle takiego spokoju energetycznego. Jakaś lekcja miłości dla tej grupy nie jest zakończona. Choćby się Wam mogło wydawać, że może się rozstaliście, może jest tak, wiecie, trudno, ale to nie jest zakończone. Tutaj obie strony się czują, przeżywają i tęsknią za sobą. No dobra, no to co? Aniołeczki, jeszcze słowo o tej miłości karmicznej, duchowej, bardzo głębokiej.
Jeśli uwierzysz, ale piękna energia, jeśli uwierzysz, w cokolwiek uwierzysz, poczujesz to, jest możliwe, wiesz? Masz w coś uwierzyć, bo wtedy będziesz taka spokojna. Cokolwiek to będzie dobre dla ciebie, uwierz w to, zaakceptuj, przyjmij, odpuść. Bo jeśli uwierzysz, to dojdziesz um, tam, gdzie masz dojść, tam, gdzie będzie ci najlepiej, do twojego miejsca przeznaczenia. Także wiara jest tutaj podstawą. Dobra. Idziemy do drugiej grupy. Co dla Was na ten tydzień? Druga grupa, jak to wygląda, jeśli chodzi o relacje, związki, sprawy miłosne. Co Wy macie usłyszeć, co ważnego, jaka energia. Odcinam się od Ciebie. Bardzo tutaj są takie energie e, trudne. Ktoś ma już dosyć, po prostu Ty masz dosyć albo ta osoba, ale w ogóle to wy oboje jesteście pogubieni w całej tej sytuacji i udajecie, że Wam na sobie nie zależy, a tak naprawdę tu jest relacja bratnich dusz, która jest e, skąpana w jakichś nieszczęściach, w jakichś smutkach, w jakimś bólu, w jakimś takim niepowodzeniu. I co my mamy zrobić? Może stoicie na takim mm, zakręcie życiowym, że trzeba by podjąć jakąś decyzję, ale jaką decyzję, kiedy ja nie potrafię podjąć tej decyzji i gdzieś tam biegniemy przez to swoje życie, cały czas trzymając kurczowo tą relację, tą osobę, tą sprawę sercową, ale się nie przyznajemy do tego. On taki dumny, taki tutaj uniesiony honorem, nos zadziera do góry, no więc ona robi tak samo jak ten mężczyzna, bo ona się na niego zapatruje. No skoro on taki dumny, tak go tutaj ego e, już tutaj prowadzi, więc ja też. I tak oni się niezdrowo ze sobą przepychają. Macie potężne ograniczenie, jeśli chodzi o spełnienie, szczęście dla tej relacji, dlatego to w tym momencie nie funkcjonuje i pokazuje się w energii takiego chłodu, takiego dystansowania się, oddzielania, oddalania. Miłość, która jest y, zakazana albo skazana na jakieś niepowodzenie w tym momencie, na tęsknoty, na bóle, na rozterki. I teraz się zastanówcie, dlaczego tak jest. Czy my rzeczywiście mamy w życiu taką sytuację, że nie możemy sobie pozwolić teraz o dbanie o tą relację, o jej kontynuowanie? Czy to my sami gdzieś tam się tak zacietrzewiliśmy w sobie i sobie, no, ona też tak nos zadziera, on to już bardzo w ogóle tutaj mężczyzna jakby emanuje takim chłodem do kobiety, a wcale o niej nie może zapomnieć. Gdzieś tam ma e, też Wiele wspomnień i takich emocji związanych z nią. Ale tutaj, wiecie co, tu wokół Was też mężczyzna bierze pod uwagę inne osoby, które są w życiu, e, jakąś sytuację rodzinną, sytuację z bliskimi osobami, bierze to wszystko pod uwagę i on decyduje mm, się na taki właśnie, na takie okazywanie chłodu i dystansu tej kobiecie, na no, rozdzielanie ich. A naprawdę jest miłość w tych ludziach, miłość, która cierpi. E, tutaj odczuwamy braki, tęsknoty i gdzieś nam mm, bardzo siebie jest żal. Uwaga na to, uwaga na nierównowagę, bo jedna strona może tak wpaść w taką energię takiego łkania. Ja do ciebie wyciągam rękę, ja czegoś pragnę, o, chcę ci coś zaoferować i też tak do ciebie, tak się tutaj lgnę, tak się lepię, tak wyciągam dłoń ku tobie, bo chcę zaproponować ci jakieś pogodzenie, rozejm, a ty co robisz? Dlaczego tak to odpychasz? Dlaczego udajesz, że tego nie widzisz, izolujesz się? Także też jeśli miałybyście mm, zamiar coś takiego robić, no to tutaj warto to przemyśleć, bo, bo ta osoba, ona stara się być w takiej energii logicznego myślenia, kontrolowania swoich emocji, gdzieś tam ich tłumienia. I być może potrzebuje czasu, żeby się z czymś uporać, bo, bo tutaj też jest dużo takiej niedojrzałości pomiędzy wami, jakby się wkradło. No niby miłość jest, uczucie wzajemne, ale gdzieś rządzą nami takie, mm, takie energie zupełnie jakby były jakieś nieświadome, pogubione, niegotowe na to wszystko, co nas e, spotkało. Tacy tutaj są wszyscy zabiegani, gdzieś zapatrzeni, czymś zajęci, a ta miłość, no gdzie ta nasza miłość? No przechodzi nam e, obok nosa, bo my e, nie reagujemy właściwie, bo my nie dbamy o tą miłość w tym momencie. My ją skazujemy na cierpienie, na wielką próbę. Tutaj też e, co dalej z nami. Takie jest ocieranie się o jakieś takie trudne sytuacje, może nawet takie drastyczne emocjonalnie, ale tak naprawdę żadne z Was tak mm, ostatecznie w głębi siebie nie jest gotowe na rozstanie, chociaż po, zachowanie z tego, co emanuje od Ciebie w moim kierunku, można by tak przypuszczać, że ty, ty w ogóle jakoś ostygłeś, ty w ogóle jakoś, co ty masz za podejście? I tak ta kobieta ta z takim żalem ona do tego mężczyzny.
No ale ona też nie będzie miała tego żalu w nieskończoność, bo w, w momencie, kiedy już tak zobaczy, że to na nic, te energie jej się tak odbijają jako ścianę i wręcz przeciwnie to działa, że on jeszcze bardziej się odsuwa, dystansuje, no to ona zacznie się zachowywać tak samo, bo zobaczy, że to nie ma, no nie da się inaczej, bo tu nic nie wskuram, więc jest takie chłodzenie relacji miłosnej, takie trzymanie czegoś w ryzach, jakby to było właściwe w tym momencie, tak jakby obie strony uważały. Ale jeśli się pokłóciliście, to tutaj trudno Wam się jest przyznać do, do winy, każdemu się wydaje, że ma swoją rację, każdy widzi to ze swojego punktu, a nie ma takiej konfrontacji, nie dochodzi do tej konfrontacji, nie ma wytłumaczenia, nie rozumiemy się. Każdy z Was coś przeżywa odnośnie tej sytuacji, odbiera ją po swojemu, ale mm, nie ma tutaj wspólnego dialogu w tym momencie, chociaż bardzo by jedna ze stron chciała, a gdzieś tam ta druga jest taka oschła. No. Aniołeczki coś dopowiedzą. Tak, mocne tak. Coś masz na tak, wiesz? Coś może myślisz, zamierzasz, planujesz, więc gdzieś tam masz być szczęśliwa, jeśli zrobisz sobie takie tak. Odzyskujesz równowagę i <clears throat> taki spokój, w ogóle wchodzisz w cudowną energię błogości, więc idź w tamtym kierunku. Anioły cię pchają do tego. Zobacz, tu jesteś sama, jesteś szczęśliwa i niczego ci nie brakuje. Widzisz tą kompletność, tą całość, tą pełnię w tobie? To światło? Tak. To jest na tak. Wszystko masz w sobie, nikogo nie potrzebujesz, aby cię tutaj mm, dopełnił. Cała moc jest w tobie, cała energia, więc idź na tak. No dobrze, to takie są główne energie tego tygodnia. Wiadomo, nie wszystkie, więc weźcie to tak, jeśli z Wami rezonuje i na zdrowo. Dobrze, no to co, trzymajcie się, do usłyszenia. Pa!